Dzień dobry. Jest siódmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jadę ulicą Poleską w kierunku ulicy Bohaterów Monte Cassino. Od dzisiaj ulica Łomżyńska wraz z częścią ulicy Bohaterów Monte Cassino jest zamknięta dla ruchu. Zamknięta na cały rok. Tak więc od dzisiaj nie przejedziemy na wprost, nie dojedziemy na wprost do ulicy Kopernika. Dlatego mam taki plan, żeby wjechać na Wyszyńskiego i tam gdzieś zaparkować, no i obejść to wszystko, pokazać, jak to dzisiaj wygląda. W skrócie organizacja ruchu polega w tej chwili na tym, że jadąc od strony ulicy Poleskiej można skręcić w prawo tutaj, czyli na dworzec P K S lub do centrum handlowego, albo w lewo w ulicę Wyszyńskiego. Autobusy, które tędy jechały, teraz oczywiście jadą objazdem. Teraz samochody, które wjadą do centrum handlowego oraz autobusy, które wjadą na dworzec P K S, wyjeżdżają w zasadzie tak jak kiedyś, czyli przez to skrzyżowanie. Tyle tylko, że sygnalizacja świetlna została wyłączona. Zmieniło się podporządkowanie dróg, można powiedzieć. Oczywiście w prawo wjechać nie można. No i można by się spodziewać, że tak samo z tamtej strony nie można wyjechać, ale przed chwilą widziałem jakiś samochód, więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony. Pomimo tego, że droga jest zamknięta, to jakiś chyba lokalny ruch jest dopuszczony, a tutaj nawet jest znak stop. Tak jak widać, prace się już zaczęły.
To bardzo ciekawe, bo jeżeli wjazd w Łomżyńską w tej chwili praktycznie nie istnieje od Kopernika, ja bym nawet powiedział, że to skrzyżowanie w tej chwili nie istnieje, no to dlaczego są światła włączone? A może włączone są cały czas na stałe? Nie. Piesi. No tak, zapomniałem o pieszych. Może to jest dlatego, żeby piesi mogli zatrzymać. Poobserwuję sobie to troszkę. No ciekawy jestem, czy te zielone w ogóle, w ogóle się zmieniają kiedykolwiek, <laughs> czy tylko wtedy, kiedy piesi będą chcieli przejść. Poczekamy chwilę, zobaczymy, jak sprawa się zakończy. No i teraz mam odpowiedź na moje pytanie, kiedy zapali się czerwone światło? Wtedy, kiedy piesi będą mieli zielone. No i chyba tylko dlatego ta sygnalizacja tutaj działa. No i tak jak myślałem, piesi przeszli, znowu zapaliło się zielone i będzie tak długo się paliło, aż ktoś znowu naciśnie guzik. Tak jak już pokazywałem, nie ma w tej chwili możliwości skrętu z ulicy Kopernika w ulicę Łomżyńską. Tak podejrzewam, no, można wywnioskować z tych znaków, że organizacja ruchu jest tak rozwiązana, aby ruch lokalny miał możliwość wyjazdu stąd, ale tylko prawo. Ja nie wiem jak, w prawo, nie wiem jak było wcześniej, no ale ten znak wygląda na świeży. To by tłumaczyło tą możliwość wyjazdu w kierunku tam dalej bohaterów Monte Cassino. No i tak, tak jak widzę tam dalej, wszystkie wyjazdy tak są rozwiązane, żeby jechać w tamtym kierunku. No podejrzewam, że droga będzie remontowana w ten sposób, aby jakiś tam lokalny ruch był możliwy.
Oczywiście niektórzy pomimo zakazu wjeżdżają tutaj. Pewnie jakby tak troszeczkę tu postać, to można by nagrać różne dziwne zachowania. E, może chwilkę się zatrzymamy. To jest właśnie to, że stoi jak wół znak stopu, ale kierowca pojechał na pamięć. Tu w tej chwili nie trzeba się nad niczym zastanawiać, po prostu jechać. Oczywiście obowiązuje zasada ograniczonego zaufania, no i lepiej się porozglądać. No właśnie tak do końca nie rozumiem, po co zamknęli to przejście. Być może w ten sposób cykl świateł będzie szybszy, łatwiejszy, nie wiem. I to, i to na tyle z Łomżyńskiej i Monte Cassino. Jadąc od strony Wyszyńskiego, w zasadzie no też się trochę zmieniło, bo nie można już skręcić w lewo. Można pojechać prosto, czyli do centrum handlowego albo na dworzec P K S. No tak, nie ma już tego przejścia, więc fajnie się wyjeżdża. Nic nie blokuje.